Witajcie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie troszeczkę inny temat niż ten cały wirus, bo jak ja ostatnio zauważyłem, to nie tylko się ten świat się zmienia, który widzimy, ale także i cały, cały program, bo istnieje teoria, że żyjemy w Matrixie i to jest niby potwierdzone i że wszyscy, że tak powiemy, a wierzą mi, że to prawdziwy stwórca za tym stoi, ale jeśli chodzi o stwórcę, to ktoś inny, który stworzył tę całą symulację, w której my żyjemy, bo można porównać to życie, które tak ogólnie jest, do gry na przykład The Sims 1 czy 2. I wiecie, i tak to można porównać, bo identycznie w ogóle funkcjonujemy, identycznie żyjemy. Znaczy w grupie, czy w ogóle, znaczy w ogóle w społeczeństwie, głównie jeśli chodzi, to naturalnie. Mówię wam, drodzy widzowie, że żyjemy w 100% symulacji komputerowej. Nie wiem, czy nazwać to program, czy grą w ogóle. To życie i ten świat, bo my jesteśmy takimi bardziej NPC-tami, a inni to są, <sighs> że tak powiem, cheaterami, a my jesteśmy no głównie NPC-tami. I tak to zabrzmi, bo cheaterzy głównie to są niby paranormalni i ludzie ze zdolnościami różnymi, a my, jeśli chodzi o tych zwykłych, to po prostu zwykli NPC, zwykli ludzie.
No może trochę levelu akurat jest, ale jeśli o to chodzi, to ciężko w ogóle wbrnąć na wyższy poziom. Tak samo jak mają gwiazdy i gwiazdki, wiadomo. Chociaż niektórym to idzie to łatwo, niektórym to idzie średnio, niektórym to idzie bardzo ciężko. Ale jakby na to spojrzeć, to my faktycznie żyjemy w takiej grze, gdzie wszystkie dodatki, czy tam DLC od razu są po prostu wpakowane do jednego folderu. Również można to określić jako folder do pudełka, albo nawet segregator. I nawet jak ja patrzę nawet w niebo, to mam takie wrażenie, że w ogóle nawet to niebo jest takim hologramem, bardziej taką projekcją. Niekoniecznie astralną, ale projekcją. No, gdzie można widać... <clears throat> Kurde, coś mi drapie. No, na chwilkę ten. Albo też się może się to wziąć czasami ten kaszel, bo ja jestem uczulony na roztocza. Jestem uczulony i stąd też się może wziąć. A szczególnie na kurz. Na pyłki to może, ale nie wiem. Ale to się rzadko się zdarza. W ogóle ostatnio nie mam takich problemów, to może nie będzie tak źle akurat we wiośnie czy w lato, jak się to rozpyli wszystko. Ale to nic. Aj, mówię. Naprawdę, ja to widzę, że po prostu... Chociaż wątpię, czy jestem tutaj w ogóle przypadkowo zaprogramowany i w ogóle tak stworzony, czy w ogóle nie z przypadku. Czasami mam takie wrażenie. Naprawdę.
Może w tym jest jakiś, nie wiem, większy sens dla tej symulacji i tak ogólnie. A jeśli chodzi o tą całą niepełnosprawność u innych osób, to albo to jest akurat błąd w stworzeniu NPC, który jest ciężko w ogóle usunąć, uaktualnić i zainstalować na nowo, albo nie wiem co jeszcze. Tak samo z tymi chorobami, tylko że te choroby to łatwiej po prostu, że tak powiem, te całe wirusy to jedynie zabezpieczyć programem antywirusowym, albo od razu zeskanować i po prostu zwalczyć, albo od razu się tak robi, albo dopiero później. I takie jest życie, można by tak to ująć. Po prostu ciężko to po prostu powiedzieć, bo niby się mówi, że Boga my mamy jednego prawdziwego, ale ten prawdziwy to chyba niby jest, ale mi się wydaje, że bardziej taki cyfrowo-technologiczny, ten, który stworzył nas, NPC-ów i ten w ogóle wirtualny świat w jakimś edytorze, bo inaczej by w ogóle by tego nie było. Również zastanawiałem się, że nie tylko do Simsów można porównać nasz świat, ale jeśli chodzi o ten edytor, to bardziej bym też do tego Warcrafta, jeśli chodzi o tego Warcrafta 3 zremasterowanego, to oni muszą jeszcze tam poprawić co nieco, bo w ogóle graficznie wygląda fajnie, ale tak ogólnie to koszmarnie. Jeśli chodzi o cały wstęp. Lepiej było w starszej wersji, chociaż było to coś. No dobra, to do subskrybowania, innymi słowy do subskrypcji zapraszam. Lajkujcie, komentujcie i polecajcie mój kanał, bo jeszcze, że tak powiem, długa, długa droga, zanim się to wszystko omówi i ogólnie, ale z czasem się to jakoś uda się nadrobić. To tyle.